Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szybciutkie, awaryjne ciasto. Jest ono bardzo szybkie w wykonaniu. Potrzebować będziemy 1,5 szklanki mąki pszennej, szczyptę soli. Łączymy suche składniki. Dodajemy kakao, 2 łyżki kakao, łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru. Dolewamy pół szklanki oleju, pół szklanki mleka i jedno jajko. I całość należy połączyć. Tak, składniki ciasta już mamy połączone i teraz wyłożymy ciasto do formy. Formę mam 20 na 20 cm, wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto będziemy piekli w 170 stopniach około 35 minut. Ja to zawsze podkreślam, należy sprawdzić patyczkiem, jak również sprawdzić po prostu ręką, czy ciasto jest na wierzchu suche. Wtedy mamy pewność, że ciasto mamy wypieczone. Jest to szybciutkie ciasto, jadą goście i już mamy szybkie ciasto zrobione. Należy wyrównać i dajemy do piekarnika. I tak przygotowane awaryjne ciasto wędruje do piekarnika.
I tak oto ciasto awaryjne mamy upieczone. Wierzch możemy opruszyć cukrem pudrem i mamy szybciutkie ciasto. Spróbujemy je wyciągnąć. Teraz będzie nam łatwiej kroić. Oj, wyrwało mi się. I tak oto wygląda awaryjne ciasto. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Ciasto awaryjne.